Jedzie ja mój gonecek, czy ci się nie widzi? U mnie porządecek, czy ci się nie widzi? U mnie porządecek, u mnie porządecek, a ja w domu sama. Przyjedź, Jasiu, przyjedź, do kuniowi siana, przyjedź, Jasiu, przyjedź, do kuniowi siana. Do kuniowi siana i obrok, i obrok, a tobie, Jasieńku, sześć podusek pod bok, a tobie, Jasieńku, sześć podusek pod bok, sześć podusek pod bok, a siódmo pod głowę jeszcze ci, Jasiniu. Dogodzić nie mogę, jeszcze ci, Jasieńku, dogodzić nie mogę. Dogodzić, dogodzić, a jak będziesz chciała, rozbierz mi łóżecko i połóż się sama, rozbierz mi łóżecko i połóż się sama. Rozebrać rozbierę, a kłaść się nie będę, bo swego wionecka pozbędę, pozbędę, bo swego wionecka pozbędę, pozbędę. Nie pozbędzie sama, pozbędzie oboje, będzie się dorobiać, chlebusia we dwoje, będzie się dorobiać, chlebusia we dwoje, chlebusia we dwoje i flaseckę wina, żeby dał Pan Jezus najpierwszego syna, żeby dał Pan Jezus najpierwszego syna, najpierwszego syna, a potem córeczkę będziem piastowali, jak to jaskółeczkę będziem piastowali, jak to jaskółeczkę.